No bomby to
Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Zatoka Puck. Tu widzimy, jesteśmy w miejscowości Mrzezino. Dzisiaj Wspólny Gołębnik Witnica puszcza tutaj swój lot finałowy, czyli mają do pokonania z trzysta dwadzieścia kilometrów. Pogoda ładna, muszą lecieć w tamtą stronę. Za chwilę puszczamy. Teraz zerwiemy jeszcze plomby. Tutaj będziemy czytać.
Idę ci przyniosę ten, tak?
E, czyli to jest tak. sześćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć, pięćset trzydzieści sześć. E, tak samo końcówka pięćset trzydzieści siedem i końcóweczka pięćset trzydzieści pięć. E, to możesz je, je tam zerwać według protokołu, bo myśmy patrzyli już ten protokół. Tak, i teraz tamta strona. E, I tamta strona, no mówię, jest to lot finałowy. E, pięćset dziewięćdziesiąt dwa, pięćset dziewięćdziesiąt jeden i pięćset dziewięćdziesiąt trzy. <coughs> Dobra, to można je zerwać.
To co, zrywamy?
Te, tak, zrywacie te, te plomby
Nie, dawaj, tak, porwiemy.
i jest za chwilę start.
Nie, chodź.
Jest za chwilę start.
Dobra.
Godzina siódma, startujemy. Czyli mają do pokonania trzysta dwadzieścia kilometrów. No pogoda jest fajna, niebo przezroczyste, mają boczny wiatr. E, boczny wiatr, czyli
No i wyleciał bez chwili.
będziemy startować.
Słuchaj, ja ci coś powiem. Chodź, ja ci pokażę. Która jest?
No mamy jeszcze cztery minuty. cztery minuty mamy.
Pojedynczo je wypuścimy. A później po kolei. Wyciągasz każdą szybko. Patrz, patrz. To do góry mocno, tylko mocno i to na dół.
Tak. No.
Patrz, to pójdzie na dół mhm. i tą do góry, jak najmocniej. I elegancko.
No.
Ty z jednej, ja z drugiej strony.
Drugie, ja was zaraz
Poczekaj, żeby tu nie wyskoczył żaden.
będziemy
Tak mają być. Tak, tak.
nakręcać. Jest trzysta dwadzieścia gołębi, zostało tam do finału trzysta, znaczy oni dokładnie nie wiedzą, trzysta, e, trzysta tam ileś gołębi do finału i trzysta, i trzysta gdzieś dwadzieścia kilometrów.
Pierwszy wypuścimy i później dopiero potem drugie, trzecie i wtedy tak będzie po kolei, bo nie to zejdzie. To spadnie, bo bo ty wyciągnij, tylko mocno szarpnij na dół. I następną. Mocno, mocno i tylko te wszystkie, i za, i za wszystkie, dobra. Tak, tak, tak.
Tak, bo y, gołębie są tylko w, tu w tych rzędach, w tych górnych rzędach nie ma, ale też są rzędy przygotowane do otwarcia, żeby tam nie było żadnych wątpliwości. Gołębie są tylko w dwóch tu dolnych rzędach i tu tak samo.
W dwóch dolnych rzędach. Tak, bo tam u góry nic nie ma. Dobra.
No, która?
No, możemy się przygotować
No, przygotuj się.
i będziemy startować.
I wyciągnij, już wyciągnij to, ale nie otwieraj.
No. Okej, startujemy.
Jedziemy. Niech pierwsze wylecą. Poczekaj, nie podskoczą na moment. Dobra, teraz po kolei. Do góry, wszystkie. Tak. Wszystkie otwórz. Tu jeszcze jeden siedzi.
O, no tu, tu są puste, tu jest pusta.
No. Czarny, no. Dobra. Popatrz.
O, i gołębie są tu.
Puściutko. Pokaż, jak poszły. Pięknie poszły. Idą. Wszystkie razem.
I no one, mówię, muszą ciągnąć tam, one się będą kierowały na dom, proszę bardzo. E, nie idą w stronę e, słońca, tylko idą na swój dom. I mają fajnie, bo mają e, boczny wiatr, czyli będą ciągnęły do domu. Proszę, nawet bez, bez zbytniego krążenia. Bardzo fajnie odeszły.
Tak, pięknie poszły. Pięknie.
Bardzo fajnie odeszły. Gołębie naprawdę jest super.
No.
Już ich praktycznie nie widać. Dobrego lotu wszystkim życzymy. Udanego. Co prawda zwycięzców jest tylko kilku, ale gołębie będą musiały sobie powalczyć. Do usłyszenia. Dobry lot.